Yo, siemano, z tej strony Nikolas, dzisiaj jesteśmy razem z Tymkiem.
Elo, mordy.
Dzisiaj za 59 dni, zgadnijcie, gdzie jedziemy. Do Norwegii! Yo!
Elo.
I właśnie, wiecie co, mam wam prezentu, ale mam swojego starego laptopa. Tam jest w worku. Ale nie mogę wam odpakować go, wiecie czemu?
Go się trudno pakowało.
No.
Tam w środku są jeszcze pasy takie bezpieczeństwa.
Gdzie?
No tu.
No wiem.
Zapinaliśmy to. Widzisz? Można chodzić po tym laptopie i się nic nie stanie.
No. Widzicie, teraz jestem na tym laptopie.
Ej, bo się plazma zrobi.
Nie, dobra. Się nie robi. Właśnie.
Elo, mordy.
No. Właśnie mamy naszego starego iPhone'a, widzicie?
A będę musieć go naprawić za 200 zł. Za 200!
Za 200 będę musiał Tymkowi dać 200 zł. Temu Tymkowi,
Elo, mordy.
tym gościowi będę musiał dać mu dwie,
Ale nie wiem, czy mi go się uda naprawić.
200. No. Patrz, jaki rozczaskany jest.
Ja to go spróbuję naprawić, bo tu nie wiem, czy to na kartę chyba nie jest, chyba mini bateryjka.
Tam nie ma karty.
A jak ja naprawię, to będę musieć go jeszcze tydzień potrzymać w domu,
Czemu?
żeby go do porządku wyczyścić po zabiegu telefonu.
A tam właśnie w środku mi padł pajasek.
Czekaj, czekaj, otworzymy tego Huawei'a. iPhone'a znaczy się.
Ale nie, on nie jest na klapkę. Wiesz, Nie jest na klapkę.
Jak nie jest? Cholera, to jak ja mogę naprawić?
No to przecież rozkręcisz. To jest rozkręcanie, widzisz?
Ja mogę ci teraz, dzisiaj to porozkręcę, ale przynieś mi taki mini śrubokręt.
Ale potem, ej, ale widzowie, my jedziemy do Norwegii, rozumiecie? Jeszcze mam listę.
Tu jest lista.
No, kurde, mam, patrzcie.
Elo, mordy.
Widzicie? Co tam pisze? I właśnie my już...
A patrz, a patrz, mówię, pieprzą zaś o koronawirusie. Zobaczcie.
Pieprzą o koronawirusie. Pieprzą o koronawirusie. Pieprzą o koronawirusie. No właśnie.
A koronawirus.
No daj!
Ej, bo koronawirus jest złem.
Złem.
Złem, złem.
A my już kończymy odcinek, no to...
Za 5 minut nagramy nowy.
No.
No i do widzenia, pa, pa!
I no to... Pa!